No hej, postanowiłem pójść za ciosem i zaraz po opublikowaniu odcinka 12 postanowiłem zaraz opublikować kolejny odcinek. I tu miałem pewną zagwozdkę, bo nie byłem pewien, czy ryzykować ten 13 numer, czy też wzorem niektórych linii lotniczych albo hoteli ominąć trzynastkę i przejść od razu do czternastki. Aby jednak nie tworzyć bałaganu w tych moich filmach z cyklu Praktyczna nauka jazdy, postanowiłem jednak zachować ten numer 13, iść po kolei i lekko zaryzykować, ale muszę Wam powiedzieć, że na przykład takie MPK w Poznaniu nie opatrzyło wiele lat temu, kiedy Neoplan dostarczał autobusy do MPK w Poznaniu, MPK numerowało te autobusy w taki sposób: 1310, 1311, 1312 i kolejny był 1314. Zapytałem, co się stało z 1313. Usłyszałem z MPK odpowiedź, że stwierdzili, że jednak dwie trzynastki byłyby już zbyt pechowe i nie opatrzyli żadnego autobusu numerem 1313. Ten odcinek muszę jednak zacząć od scenki, która miała być w poprzednim odcinku, ale która tam już się nie zmieściła. Zobaczycie za chwilę sytuację, która jest bardzo miła, świadczy o tym, że kierowcy myślą o innych i no i fajnie, że tak jest, ale przy całej tej swojej takiej bardzo miłej, sympatycznej otoczce takie sytuacje mogą być też bardzo niebezpieczne. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby ten samochód dostawczy, który tak ładnie mnie puścił, aby mógł skręcić w lewą stronę, był akurat wyprzedzany przez na przykład jakiegoś motocyklistę jadącego jego prawą stroną. Po pierwsze, ten motocyklista mógłby nie wiedzieć, że ten dostawczy samochód się zatrzymał, aby mnie puścić. Po drugie, nawet gdyby wiedział, mógł nie mieć również ochoty mnie puszczać, bo w końcu miałby pierwszeństwo. No więc by sobie jechał. Ja, gdybym ruszył beztrosko, ciesząc się, że ktoś mnie puszcza i nie patrząc już na nic innego, mógłbym zajechać temu motocykliście drogę. I byłaby oczywiście moja wina, bo to ja bym wymusił pierwszeństwo, nie kto inny. Prawdę mówiąc, wiele lat temu miałem dokładnie taki wypadek, z tym, że to nie motocyklista wyprzedzał samochód, który mnie puszczał prawą stroną, tylko inny samochód osobowy. Tam po prostu było więcej miejsca. I ja, ciesząc się, że ciężarówka mnie puszcza, ruszyłem prosto, zajeżdżając drogę samochodowi właśnie temu, który tę ciężarówkę wyprzedzał prawą stroną. No i skończyło się wypadkiem. Na szczęście nikt nie został ranny, ale Oba samochody były dość mocno pokiereszowane. Także jeszcze raz uczulam, jeśli ktoś robi wam grzeczność i was puszcza, albo z tego nie korzystajcie, albo jeśli korzystacie, to z zachowaniem szczególnej ostrożności, czy przypadkiem przy tej okazji nie zajedziecie drogi komuś innemu. Skoro już jesteśmy przy udzielaniu pierwszeństwa, to z tym bywają też problemy na skrzyżowaniach z tak zwanym łamanym pierwszeństwem, to znaczy takim, gdzie droga główna nie idzie prosto przez skrzyżowanie, ale skręca na przykład pod kątem 90 stopni, tak jak na tym filmie za chwilę. Problem polega na tym, że ludzie zawsze podświadomie myślą, że jak jest droga z pierwszeństwem, to jest prosto. Więc jeżeli nie patrzy się uważnie na znaki, a niestety nie wszyscy patrzą uważnie na znaki, to bardzo łatwo jest niechcący wymusić pierwszeństwo na takim skrzyżowaniu. Dlatego zalecam daleko idącą ostrożność na takich skrzyżowaniach, nawet jeżeli jedziecie drogą z pierwszeństwem przejazdu. Również można łatwo wymusić pierwszeństwo przejazdu na skrzyżowaniach równorzędnych, które jeszcze nie są tak często w Polsce spotykane, ale tak czy owak są coraz częstsze, więc tu też zwracam Wam uwagę na daleko idącą ostrożność na takich skrzyżowaniach. Skrzyżowaniach równorzędnych, na których, przypominam, zawsze pierwszeństwo ma samochód z prawej strony. Spójrzcie jeszcze raz na to skrzyżowanie. Ja, dojeżdżając do niego, powinienem bezwzględnie puścić samochód ze swojej prawej strony. A o tym czasami się zapomina. Człowiek jakoś tak podświadomie myśli, że jeśli ma szeroką drogę gdzieś tam przez osiedle wiodącą, to ma pierwszeństwo. Nic bardziej mylnego, zwłaszcza na takich uliczkach osiedlowych. No, w tym przykładzie akurat te uliczki były ładnie oznakowane pasami poziomymi na jezdni, ale nie zawsze tak bywa. Na przykład zobaczcie drugi przypadek, gdzie żadnych pasów nie było, a też trzeba pamiętać o tej zasadzie pierwszeństwa z prawej strony, jeżeli znaki nie stanowią inaczej. Nie wiem, czy pamiętacie, kilka odcinków temu narzekałem na kierowców, którzy bardzo mocno zwalniają, przesadnie zwalniają przed fotoradarami i przed policją. Oto dowód na to, że ja tak nie robię.
No dobrze, może trochę zwolniłem, ale bardzo nieznacznie. Poza tym zauważcie, że skoro GPS pokazywał mi 49 km na godzinę, oznacza to, że na liczniku w samochodzie miałem jakieś 55 km na godzinę. Inny temat, który już kiedyś poruszałem, to jest kwestia jazdy po autostradzie i ustępowania samochodom, które jadą za wami szybciej. I tu znowu dowód na to, że ja robię to, co mówię, oraz że odpowiednio modulując prędkość można ustępować takim szybciej jadącym samochodem bez praktycznie żadnej utraty albo z minimalną utratą waszej prędkości. Spójrzcie sami.
I drugi przykład z drogi tylko dla pojazdów samochodowych, gdzie obowiązuje ograniczenie prędkości do 120 km na godzinę.
No i tradycyjnie na koniec przykład głupich i ryzykownych zachowań kierowców na drodze. Strach pomyśleć, co by było, gdyby kierowca tego dostawczego samochodu, który był wyprzedzany przez Forda, postanowił na tym skrzyżowaniu skręcić sobie w lewo. Skręcił prosto pod koła Forda. Albo też, co by było, gdyby jakiś inny samochód z tej lewej strony, z tej uliczki z lewej strony chciał wjechać na główną ulicę z prawej strony i nie spojrzałby w prawo, tylko w lewo. Wjechałby też prosto pod koła tego Forda. Dlatego nie wolno wyprzedzać na skrzyżowaniach nie tylko dlatego, że tam jest podwójna linia ciągła, ale też dlatego, że to jest po prostu cholernie niebezpieczne.